Bełchów, peron, tutaj panowie jeszcze coś tam sprzątają. Wagony do tłucznia. Stara część, znaczy to zrobiona wcześniej część stacji. Tory położone, tutaj nowe podkłady. Tam coś jedzie. Tutaj są nowe tory, ostatnio kładzione. Wszystko odnowione, tor boczny i tory główne, zasadnicze. Trochę inna nawierzchnia peronu, tego, płyt peronowych. Orlen Koltrans chyba na bok. Dają go na bok. Tylko dwa tory były, trzy tory postojowe i zasadniczy. A teraz zostały dwa. Jeden został zlikwidowany tutaj. A jeszcze podają na bok pociąg. Pozdrawiam Patryka, który kiedyś jeździł w Orlen Koltrans. Już nie jeździ. Jakiś prywaciarza innego jeździ. Smrodek jedzie. M sześćdziesiąt dwa. Na bok. No. dziewięćdziesiąt.
Rozjazdy jeszcze robią. To cały czas po lewym do Bełchowa jeżdżą pociągi z Łowicza. Roboty wykończeniowe, porządkowe. Podświetlana gablota, nawet w Łowiczu takiej nie ma podświetlanej. Jeszcze działa to oświetlenie w ciągu dnia. Kosze na śmieci antyterrorystyczne. Przejście szlabanami. Tak jak w Mysłakowie na przykład. W niektórych stacjach jest właśnie, jak jechał pociąg, będzie zamykany ten szlaban. Kamery są też, widzę. Można polecenia wydawać przez megafon. Zostawił bluzę roboczą. Ciepło dzisiaj. Transkol.